Witajcie kochani. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za lajki, subskrypcje i komentarze, bo one pozwalają rozwijać kanał, robić dla Was rozkłady kart. Jeżeli tutaj zaglądacie, to proszę subskrybujcie. Wdzięczna jestem za wszelkie wsparcie, kawki, lajki, komentarze, Wasze wpisy. Bardzo Wam dziękuję. Dzisiaj zapraszam Was na rozkład, co on myśli i co planuje, co ona myśli, co planuje. Zobaczmy. Pomyśl sobie o osobie, która jest dla Ciebie ważna, o której chciałabyś czy chciałbyś się dowiedzieć, co myśli i co planuje. Co on planuje, co myśli i co planuje, co ona myśli, co planuje. Co myśli i co planuje. Co myśli i co planuje. Ogólna energia rozkładu. Piątka mieczy, czyli tak karta kryzysu, tak jakby ta osoba była na takiej swojej wojence. Może to jest wojenka z tobą, może to jest wojenka w miejscu pracy. W każdym razie sytuacja jest dość trudna. Ta osoba ma poczucie, że cokolwiek nie zrobi, to nie do końca wszyscy będą zadowoleni. Taka troszkę sytuacja bez wyjścia. Piątka mieczy jest kartą konsekwencji jakichś innych złych decyzji wcześniejszych, trudnych sytuacji, które się może nagromadziły i spowodowały, że nastąpił kryzys, tak? Bo piątki to są kryzysy, to są momenty, kiedy trzeba się zatrzymać, zastanowić, co dalej, rozliczyć, zastanowić się tutaj w tej karcie, tak? Jest takie zastanawianie tutaj, coś wygrałem, ale też coś przegrałem. <clears throat> Także nie ma tutaj zadowolenia. Raczej jest poczucie lęku o przyszłość, co się dalej wydarzy. Takie poczucie właśnie, że nie ma dobrego wyjścia z tej sytuacji. Może tutaj chodzić o utratę zaufania do kogoś. Czasem karta mówi, że trzeba sobie coś odpuścić. Coś puścić tak jakby w przeświadczeniu, że no nic już tutaj nie mogę zrobić, więc zostawiam to na razie, tak? I stawiam siebie na pierwszym miejscu. Szukam równowagi, spokoju, siły, żeby zawalczyć o przyszłość i jakoś wygrzebać się z tego kryzysu. W piątce mieczy jest na przykład energia zerwania kontaktu. Może ta osoba Może w tej chwili nie macie ze sobą kontaktu, dlatego się zastanawiasz, co myśli i co planuje. Może się na razie zamknęła na relacje, czy na ciebie, po prostu nie ujawnia swoich też planów. Trójka denarów jest kartą miejsca pracy, jest kartą współpracy, jest też kartą wspierania siebie nawzajem. <clears throat> Ogólnie jest to karta fachowca, osoby kompetentnej, która potrafi podejmować trafne decyzje i potrafi rozwiązywać dobrze problemy, tak? Wychodzić z różnych kryzysów. Więc trójka denarów może mówić o tym, że ta osoba albo będzie się wspierała kimś kompetentnym, albo będzie sama się douczała, jeszcze doinformowywała po to, żeby znaleźć dobre wyjście z tej sytuacji, żeby odbudować tą swoją stabilność. Może w trójce denarów być informacja o tym, że będzie szukała dodatkowej pracy, dodatkowego źródła dochodu, po to, żeby właśnie poradzić sobie tutaj z tą trudną sytuacją. W trójce denarów jest planowanie. Planowanie współpracy albo właśnie działania, realizowania jakichś projektów. W trójce denarów jest początek tego projektu, a cała praca będzie polegała na tym, żeby osiągnąć jakiś konkretny cel. W dwójce denarów mamy potrzebę podjęcia ważnej decyzji. Dwójki to są decyzje. Tutaj mamy te denary, tak jakby pojawia nam się środowisko pracy i potrzeba wyboru. Dwójka denarów jest tak jakby stanięciem na rozstaju dróg i potrzebą podjęcia właściwej decyzji, w którą stronę teraz, albo którą z możliwości chcę wykorzystać. Jest tu energia wahania. Może karta pokazywać, że sytuacja zrobiła się taka właśnie niestabilna i jest moment teraz zastanawiania się, co dalej. W dwójce denarów czasami są dwie osoby, dwie prawdy i taka potrzeba właśnie decyzji, czy słucham siebie i swojej intuicji, czy biorę pod uwagę też rację drugiej osoby. Jest w tej karcie potrzeba właśnie zrównoważenia i emocji, i też odzyskania tej stabilności, równowagi. To jest karta naprawiania. Jest w tej karcie rozliczanie się albo z kimś, albo z samym sobą też czasem, właśnie w energii zastanawiania się, czy dobre decyzje podejmuję.
Może też ta karta mówić, że tutaj jest potrzebne drugie podejście. Właśnie po to, żeby rozwiązać kryzys. Coś się nie udało, ale jest jeszcze możliwość do wykorzystania. Mamy siódemkę mieczy, więc jest tutaj takie kombinowanie, co dalej. Może ta karta pokazywać, że osoba zastanawia się, czy nie obejść tego jakoś, nie znaleźć jakiejś drogi na skróty, jakiegoś prostszego wyjścia z tej sytuacji. Siódemka mieczy jest kartą ogólnie poczucia, może nawet bycia oszukanym, zmanipulowanym, wkręconym w coś przez kogoś. I w związku z tym ta osoba planuje teraz, jak się wydostać, jak sobie z tym poradzić i szuka jakiegoś dobrego rozwiązania. W siódemce mieczy jest taka ochota na to, żeby coś zrobić sprytnie. Może nawet za czyimiś plecami. Bo chodzi tutaj o ten efekt, tak? Ukryty cel, który chce osiągnąć. Ale w energii właśnie odzyskania może niezależności finansowej albo odbudowania swojej pozycji zawodowej czy finansowej. Karta siódemki mieczy zaleca samodzielność w działaniu i w ten sposób ta osoba myśli. Raczej będzie tutaj kierowała się swoim zdaniem i swoim postrzeganiem sytuacji, niż brała pod uwagę może tą drugą osobę w relacji. Może tutaj chodzić o jakieś sprawy zawodowe, bo tutaj głównie te denary i wyzwania, tak. Miecze to jest prawda, szczerość, komunikacja dobra, tak? I dowiadywanie się też, doinformowywanie. Więc takie energie tutaj się pojawiły i mamy gwiazdę, czyli nadzieję na to, że uda się wybrnąć z tej trudnej sytuacji. Gwiazda jest kartą jakiejś szansy, jakiejś możliwości, która może nawet spadła jak gwiazdka z nieba. Jakaś opcja dodatkowa się pojawiła, taka, której może nawet nikt nie brał pod uwagę. Ale w gwieździe właśnie jest jakaś możliwość, która się pojawia nagle i ona może zmienić wszystko. Właśnie może spowodować, że nagle sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Nabiera innego światła. Można <clears throat> tutaj właśnie z tej energii skorzystać i myśląc pozytywnie, ale z pokorą, zaryzykować, tak? I w energii jakiegoś sprytnego posunięcia rozwiązać tą sytuację trudną, w której ta osoba w tej chwili się znajduje i właśnie planuje w ten sposób zadziałać. Ona widzi, czy on widzi jakąś możliwość dodatkową. I gwiazda jest energią nowego początku. Właśnie czegoś, co może zmienić sytuację.
Gwiazda często jest kartą właśnie przeznaczenia, że jednak coś z zewnątrz zadziałało jeszcze dodatkowo, tak? Oprócz tego, że tutaj były jakieś sprawy podejmowane świadomie, to jednak los zdecydował, że jakaś możliwość do wykorzystania zupełnie niespodziewana się tutaj pojawia. Więc jest duża nadzieja na to, że uda się zrealizować i osiągnąć ten cel w energii właśnie korzystania z tej szansy danej od losu. Gwiazda jest właśnie energią takiego odnajdywania też spokoju w sobie, co tej osobie bardzo jest potrzebne, bo tutaj w dwójce denarów widać, że jest taka rozchwiana emocjonalnie i jeszcze dużo przed nią decyzji i się zastanawia i dokładnie nie wie jeszcze, w którą stronę to pójdzie. Może ktoś po prostu, jakaś osoba też się tutaj pojawiła, która właśnie, jakiś fachowiec, ktoś z dobrą radą. Gwiazda jest kartą wodnika i może tutaj właśnie ta karta pokazywać, że ktoś spod tego znaku okaże się pomocny w tej sytuacji i rzeczywiście jest szansa na to, że zakończy się ten trudny etap. Świat jest kartą zakończeń jakichś właśnie jakiegoś cyklu w życiu, zamykaniem tego cyklu, może rozliczeniem się właśnie z przeszłością, bo to jest karta rozliczeń, po to, żeby zrobić sobie przestrzeń na zupełnie coś nowego, otworzyć się na nowe możliwości. Świat to są poszerzone horyzonty, to jest przekraczanie granic, to jest przekraczanie własnych granic, a może po prostu działanie no, za wszelką cenę. W każdym razie chodzi tutaj o to, żeby zamknąć jednak jakiś etap i dać sobie szansę na zupełnie coś nowego, już lepszego, tak? Bo świat otwiera się na nowy cykl w energii polepszenia sytuacji. Bo to jest karta pomyślnego rozwoju. Raczej planu jakiegoś, tak? Czy tu chodzi o relacje? No chyba że mamy do czynienia na przykład ze wspólnikiem albo z kimś, jakimś współpracownikiem, z osobą, z którą mamy do czynienia w miejscu pracy. To też karta może mówić, że tutaj ta relacja wasza tak jakby może nabrać innego wymiaru, tak? Rozwinąć się od nowa. Może mogą się pojawić jakieś nowe wizje dotyczące rozwoju, czy tej waszej relacji biznesowej, czy planu działania tutaj jeszcze w energii wychodzenia z tego kryzysu. W każdym razie świat to jest osiągnięcie celu. I jest tutaj taka energia zakończeń, podsumowań.
Czasem jakiejś decyzji, czasem może to być decyzja razem czy osobno. Też tutaj jest ta energia decyzyjności i wyboru. Karta świata ogólnie pokazuje zmianę. Najczęściej jest to zmiana na lepsze, bo otwierają się nowe możliwości. Więc świat jest też kartą często wyjazdów, zagranicznych wyjazdów. Czasem jest kartą kontaktu z osobą z zagranicy, z jakimś obcokrajowcem. Ogólnie to jest karta też mobilności, czyli przemieszczania się właśnie. Jest też kartą na przykład pracy zdalnej i jakichś decyzji podejmowanych też na odległość. Tutaj w tej karcie mamy właśnie tego typu energię. Ale ogólnie tutaj chodzi o zaspokojenie ambicji, wydostanie się z tej trudnej sytuacji, która no, spowodowała taki może spadek wiary w siebie. A tutaj ambicje widać są wysokie, bo gwiazda też pokazuje, że tutaj się spełnia jakieś marzenia, jakieś też takie górnolotne cele czasem są w gwieździe. A świat jest kartą wspierania i takiego też poznawania nowych miejsc, nowych sytuacji, może nowych możliwości do wykorzystania. W każdym razie tutaj w świecie szukamy tej szansy dla siebie, po to, żeby spełnić to marzenie, które jest w energii gwiazdy. Dziewiątka denarów, czyli karta stawiania na siebie i ogólnie odnalezienia swojego miejsca. I znowu mamy denary, tak? Czyli to jest ogólnie dziewiątka denarów, mówi się na nią karta zadowolonego z życia singla. Tutaj jest takie zadowolenie materialne, czyli ogólnie ta osoba planuje wydostać się z tego kryzysu i znowu poczuć, że stoi twardo na ziemi i że wie, czego chce i wie, w którą stronę ma iść. I tutaj jest taka potrzeba teraz może inwestowania w siebie i właśnie ta osoba to planuje. Jest tutaj energia dyscypliny, polegania też na sobie, przekraczania może, wychodzenia ze strefy komfortu, przekraczania swoich granic. Mamy tutaj taką samorealizację, ale też takie poczucie samowystarczalności, że sobie świetnie z tym wszystkim tutaj poradzę, nawet sam, tak? Trochę się mogę poradzić oczywiście jakichś fachowców, ale koniec końców jest tutaj planowanie takiego inwestowania głównie w siebie, zadbania o siebie, o swoją pozycję zawodową, o swoje poczucie własnej wartości, o taką własną wiarę w siebie i w swoje możliwości.
Karta może pokazywać właśnie, że ta osoba w końcu też chce zacząć korzystać ze swoich owoców pracy, że czuje już tak, że wychodzi na prostą i może chciałaby trochę skorzystać z jakichś nowych możliwości właśnie zainwestowania w siebie. Może tutaj chodzić zarówno o zdrowie, jak i na przykład o podróże, otworzyć się właśnie na ten świat, sprytnie wydostać się z tych problemów i w końcu zacząć na przykład korzystać z tych dóbr materialnych, na które tak ciężko cały czas pracuje. Karta może pokazywać, że właśnie uświadomiła ta osoba sobie, że może nie warto całego swojego czasu i zaangażowania w 100% skupiać tylko na zarabianiu, tak? Może warto też od czasu do czasu skorzystać, spijać tą śmietankę, bo może właśnie to, co mam, to jest wystarczające i teraz warto sobie trochę pofolgować, skorzystać z tych owoców pracy i skupić się trochę też na tym, żeby no, poczuć taką satysfakcję ze swojej pracy, tak? I cieszyć się owocami swojej pracy. Właśnie za duże skupianie się na pracy i poświęcanie jej się w 100% może też prowadzić do piątki mieczy, czyli takiego właśnie poczucia, że kurczę, trochę przeginam, tak? Że tutaj już się zaczyna, że zaczynam być zmęczony, bo piątka mieczy pokazuje taką potrzebę nabrania dystansu, bo wtedy łatwiej jest też ocenić sytuację i może właśnie w energii sprytu pokonać te trudności, rozliczyć się z tym, co trzeba, z tymi osobami może, z którymi trzeba się rozliczyć, a otworzyć się na nowe możliwości. Może zacząć spełniać jakieś swoje marzenia, pragnienia, bo gwiazda też jest kartą marzeń do spełnienia. A świat właśnie to jest to realizowanie, to ruszenie do przodu, to otwarcie, poszerzenie swoich horyzontów. I dziewiątka denarów mówi o tym, że ta osoba właśnie zaczyna bardziej skupiać się teraz na sobie i chce zacząć korzystać ze swoich dóbr materialnych. Siódemka kielichów, czyli jest tutaj karta właśnie tych marzeń do spełnienia. Czasem jest to karta wielości wyborów. Tutaj może być też takie zawieszenie, bo siódemki to jest taka karta sprawdzam, co mogę, może sprawdzam, czego pragnę, czego chcę i tutaj muszę się w końcu zdecydować na coś, tak? Siódemka to jest karta czasem zakrętu życiowego albo takiego momentu zatrzymania, żeby znaleźć w ogóle sens działania, tak? Taki punkt zaczepienia.
Odpowiedzieć sobie na pytanie, czego tak naprawdę chcę, do czego ja zmierzam, w którą stronę chcę iść. I ta osoba właśnie w tej chwili jest w takim momencie, kiedy zaczyna się zastanawiać i zaczyna wybierać, chce wybrać świadomie, ale tutaj jest takie twórcze poszukiwanie. Chce coś zrealizować, ale jeszcze właśnie to jest ten moment szukania sensu, czy swojego życia, czy swojej pracy zawodowej, bo siódemka kielichów jest kartą właśnie poszukiwania takiego punktu zaczepienia, takiej opcji, która powie ci tak, właśnie na tym ci zależy, tak? Tego się uczep, to wybierz. I spełniaj to swoje marzenie, bo właśnie na tym ci zależy. Tutaj jest wybór poprzez serce, intuicję. I to pozwoli uniknąć rozczarowania, tak? Bo jeżeli dobrze ta osoba wybierze, to rzeczywiście będzie wiedziała, że dąży do celów w energii prawdy, szczerości sama ze sobą, że ona robi to dla siebie i z potrzeby własnego, z potrzeby serca, że tak powiem, tak? Ona chce, tutaj ta karta pokazuje, że ta osoba chce poczuć, że rzeczywiście to jest jej prawda, tak? To, co wymyśliła i do czego dąży. Że to nie jest coś, co ktoś podpowiedział, że może robimy to dla kogoś. Nie, tutaj chodzi o to, żeby to zrobić dla siebie. To ma być wybór prosto z serca tej nowej możliwości. Zobaczmy jeszcze, co on myśli i planuje. Taką kartę podsumowującą może wyciągnijmy. Zobaczymy, co nam się jeszcze tutaj pojawi. Król Mieczy. Czyli no jest tutaj karta, to jest ten miecz prawdy, tak? Stawanie w szczerości z samym sobą. I tutaj Król Mieczy często bywa kartą fachowca, prawnika, to może być też lekarz, chirurg, osoba, która może bardzo dużo zdziałać w temacie kryzysu, pomóc. To jest ogólnie, Król Mieczy to jest klarowność myślenia. To są pewne decyzje, które trzeba podjąć w zgodzie z samym sobą. To jest ten miecz prawdy, którym czasem trzeba odciąć coś, co nam już nie służy, zostawić za sobą. Może jakąś relację, a może chodzić tutaj o jakąś współpracę.
Może tutaj ta osoba chce w energii szczerości tego rozliczenia i decyzji, tak? Ważnej decyzji. Może tutaj chodzi o to, żeby pójść swoją własną ścieżką, swoją drogą, odciąć się od tej współpracy, która jest w tej chwili, bo pokazuje ogólna energia rozkładu, że nastąpił kryzys, tak? Także tutaj trzeba podjąć jakieś ważne decyzje. A Król Mieczy jest bardzo sprawczy. On wie, czego chce. Tutaj nie ma emocji, tutaj jest bardziej właśnie wszystko przepuszczone przez pryzmat logicznego myślenia, analizy faktów i takiego właśnie uzyskania jasności sytuacji, bo to klarowne myślenie ma właśnie do tego doprowadzić. Jest tu energia rozsądku, ale też takiej dużej pewności siebie, że sobie poradzę, bo tu jest i dystans, i tak, tu jest mało romantyzmu, tak, a bardziej właśnie analizowanie wszystkiego. Także ta osoba planuje bardzo chłodno podejść do rozliczenia całej tej sytuacji. Swoim mieczem prawdy odcina to, co niekorzystne, zostawia za sobą i robi sobie przestrzeń na zupełnie nowy etap w swoim życiu. Może myśleć o wyjeździe, może myśleć o zmianie pracy, może myśleć o nowych kontraktach, nowych projektach, o nowych znajomościach, czy w biznesie, czy w relacji. Bo Król Mieczy też jest kartą prawnika. Tutaj może też chodzić na przykład o to, żeby odciąć się od jakiejś relacji, zostawić za sobą coś, żeby po prostu poczuć, że znowu idę właściwą ścieżką, tak? W stronę swojego przeznaczenia, bo gwiazda jest kartą przeznaczenia, czyli takiego poczucia, że rzeczywiście to, co robię, to jest moje, tak? To jest moja prawda, a nie jakaś iluzja albo podszepty z boku. Także Król Mieczy pojawił się w energii, ta osoba pojawiła się w energii Króla Mieczy, tak? Trygon powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Osoby bardzo pragmatycznej i takiej logicznej, która no, potrafi walczyć, tak? Bo ona ma ten miecz, wszystko stawia na ostrzu tego miecza, po to, żeby osiągać swoje cele, tak? Karta siódemki mieczy mówi, że albo poczuła się ta osoba oszukana i właśnie znajduje tutaj sposób na rozwiązanie tego kryzysu, albo sama w energii sprytu próbuje rozstrzygnąć tutaj na swoją korzyść całą sytuację I no, rusza do przodu, tak? Po swoje pragnienia, marzenia. Świat stoi otworem przed nią, jest ta pewność siebie i jest taka potrzeba też inwestowania w siebie. I potrzeba wyboru, tak? Takiego też intuicyjnego. Mimo że to jest król mieczy, to jednak widać, że on chce, żeby ten wybór miał też taki wydźwięk emocjonalny, że on chce w końcu poczuć, że to jest jego prawda i chce iść w tą stronę właśnie. Także widać, że ta osoba, o której myślisz, ona mimo że jest w trudnej sytuacji, to jednak ma takie poczucie, że sobie poradzi, tak? I ma ten swój miecz, którym jest w stanie zawalczyć o siebie, o swoją pozycję zawodową, czy jakąkolwiek inną, tak? Bo tutaj widać, że są te miecze, są denary, więc trochę tak w tą sferę zawodową, ale też jest gwiazda i te właśnie pragnienia, marzenia do spełnienia. Także jest to osoba bardzo aktywna, która trzeźwo myśli, jasno patrzy przed siebie i na bazie rozsądku, tak? I takiej jasności sytuacji planuje swoją przyszłość. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na prywatne czytania zapraszam poprzez kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania, robię dla Was prywatne rozkłady kart i w formie filmiku wysyłam na Waszego maila. Dzisiaj wysyłam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.